Mimo że była psutna, mała dziewczynka była też bardzo porywcza. Dlatego walczyła z dowódcą wojsk. Jednak dowódca, również rozzłoszczony, chwycił ją i zaczął mocno potrząsać. Przez to wiele ukrytych w jej ubraniu broni wypadło na ziemię. Gdy dowódca postawił ją na ziemi, dziewczynka stanęła przed nim i krzyknęła ze złością. Natychmiast zawołaj swojego króla, inaczej cię zjem. Po tych słowach podniosła kij i skoczyła na niego. Na ten widok dowódca zadrżał ze strachu. Jednak gdy dziewczynka wylądowała, zaczęła atakować jego nogi. Dowódca szybko złapał ją za pomocą kija. W tym momencie naprawdę pojawił się król. Wszyscy żołnierze skłonili się przed nim. Dziewczynka pomyślała, nadszedł czas, aby powiedzieć wszystkim prawdę, że jestem córką króla. Ale nagle królowa rozzłoszczona spoliczkowała króla tak mocno, że wszyscy się przestraszyli. Król, zamiast się bronić, podszedł do niej jak mokry kociak i chwycił ją za rękę. Na ten widok dziewczynka zemdlała i upadła na ziemię. Królowa zaczęła odchodzić, a król pomachał jej na pożegnanie. Widząc to, dziewczynka prawie oszalała ze złości. Dowódca złapał ją za twarz, a król zaczął do niej podchodzić. Dziewczynka, wściekła, ugryzła dowódcę i krzyknęła do króla. Akceptuj mnie jako swoją córkę, inaczej ujawnię wszystkim twoją tajemnicę. Słysząc to, król zabrał ją do środka. Dowódca wciąż nie mógł uwierzyć, że ta dziewczynka może być córką króla. W środku król karmił ją, a sam pił alkohol. Nagle dziewczynka wstała i powiedziała: uczyń mnie królową tego zamku, abym mogła otrzymać to, co mi się należy. Król odmówił, przez co dziewczynka rozzłościła się jeszcze bardziej. Dowódca powiedział: jeśli naprawdę jesteś córką króla, pokaż jakiś dowód. Dziewczynka odpowiedziała: pokażę wam dowód teraz. Zaprowadziła wszystkich do pokoju, w którym w miseczce znajdowała się krew króla. Przecięła swoją dłoń i wymieszała własną krew z królewską. Po chwili obie próbki się dopasowały. Na ten widok wszyscy złożyli dziewczynce pokłon. Jednak król, rozwścieczony, rzucił się za nią, aby ją uderzyć. Dziewczynka biegła, aż się zmęczyła i z płaczem powiedziała: czy uznasz mnie, czy nie, jestem twoją córką i zawsze nią będę. Żołnierze i dowódca powiedzieli: wasza wysokość, prosimy, zaakceptuj ją. Kropka. W końcu król się przełamał i uznał dziewczynkę za swoją córkę.